Aktorką e, dubbingową jestem od piątego roku życia, także jest to już duży kawał czasu. E, zaczęłam pracować jeszcze nie umiejąc czytać. Mm, Pracowałam u mojej mamy, Zofii Dybowskiej-Aleksandrowicz. I potem całe dzieciństwo przepracowałam, e, bo na swoje dzieci łatwiej się krzyczy niż na cudze. <laughs> Potem uciekałam od dubbingu bardzo wiele lat. Yy, Uważałam, że teatr jest moim przeznaczeniem. Zresztą do dzisiaj lubię pracować w teatrze. A potem się tak losy złożyły, że wróciłam do dubbingu już jako reżyser.
Piotrze, a troszeczkę bardziej tak y, y, z niepewnością, dobra?
Każdy z nas ma, ma jakąś, w cudzysłowie, swoją stajnię, swoich aktorów, do których jest przyzwyczajony, z którymi pewnie się czuje, który jest przekonany, że jak jemu powierzy to zadanie, to ono będzie wykonane tak, jak się chce. Natomiast cały czas trzeba zmieniać, wprowadzać nowych aktorów, zwłaszcza przy pracy z, no, z dziećmi to już nie mówię, bo co się dziecko wychowa, to ono wyrośnie i pójdzie sobie i trzeba następne hodować. Ale z młodzieżą uważam, że musimy cały czas szukać nowych ludzi. Szukać i to szukać oglądając polskie produkcje, chodząc do teatru, szukając nowych ludzi ciekawych.
Ten zero jeden pięćdziesiąt jeden. To jest na trzeciej stronie.
Dla mnie, no, ja gram specyficzne role, no, nikt mnie nie, ob-, nie obsadza w pięknych, błękitnokich księżniczkach. E, to są warunki głosowe, bo bardzo często są to postaci, które albo mają tak silny głos, albo muszą krzyczeć. A najtrudniejsza jest dla mnie re-, reakcja do wewnątrz, bo ja tego nie wydaję z siebie. <clears throat> Teraz się udało, ale przed mikrofonem bywa gorzej. Oczywiście żarty. Yy, a zależy od, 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 od roli, zależy od tego, co się... To za każdym razem jest inny problem. Kiedyś w, w serialu, który robiłam, była starsza pani, która mówiła przez pierwsze dziesięć odcinków dwa zdania, więc stwierdziłam, że ją zagram, żeby no, nie ciągać żadnej starszej osoby niepotrzebnie. No potem ona się rozbudowała i nawet zaczęła śpiewać. No śpiewanie dla mnie jest tragedią, ponieważ no nie umiem. <laughs> I oto właśnie ta staruszka, co to przez pierwsze dziesięć odcinków nic nie mówiła.
To jest pani Foster. Gdyby nie ta maleńka pani, żadnego z nas by tu nie było. Bo widzicie, to ona wpadła na pomysł, żeby otworzyć własny dom i dać nam, zapomnianym, zmyślonym przyjaciołom, drugą szansę. Ekstra, co nie?
Ona jest super!
Niesamowita!
I stara.
W ogóle tam, bo mówiła tam jakieś dwa, trzy słowa na dziesięć odcinków, a potem się rozgadała niestety staruszeczka cudna. Uwielbiam panią Foster. E, to znaczy w ogóle e, bardzo mi się podoba koncepcja takiego filmu dla dzieci. To był bardzo piękny film. On się skończył już tak ostatecznie, ostatecznie. Dlatego, że rysunek, który się tworzył na początku e, każdego odcinka, w ostatnim odcinku wziął się i się złożył. I się twórcy z nami pożegnali. Bardzo to było smutne. E, bardzo to przeżywaliśmy. Natomiast y, sam pomysł wyobraźni, budowanie to był bardzo piękny film o, o zmyślonych przyjacielach, czy można było zmyślić wszystko, bo to w końcu są wymyśleni przyjaciele. Ja nie zapomnę, tam była taka postać, nie pamiętam jak się nazywała, natomiast ona była z obrazków Picassa, z rysunków Picassa i ona była jakby jak, jak narysowany bohater, w związku z tym jak stawała bokiem, to znikała, była kreską.
Ci prostacy nie umieli docenić prawdziwego dzieła sztuki takiego jak ja.
<laughs>
Rzeczywiście, też mi chodzące dzieło sztuki.
Dziękuję.
Eduardo był, był Blue przede wszystkim był. To był główny bohater, jakby wymyślony przyjaciel Maxa, naszego małego chłopca. Wtedy Kajetana Lewandowskiego, który był małym chłopcem, dzisiaj jest dorosłym panem.
Szanowni Państwo, czas na film! Chojrak, tchórzliwy pies! W roli głównej Chojrak, tchórzliwy pies! Porzucony za młodu został przygarnięty przez Muriel, która mieszkała na farmie ze swoim mężem Eustachym Motyką.
Nie zapomnę odcinka, gdzie Muriel cały odcinek spała, więc tylko tam wchodziłam na chrapanie, a biedny Chojrak walczył z jakimś okrutnikiem, który chciał mi zjeść wątrobę. Eustachy Motyka to był mój małżonek, pan Andrzej Gawroński, fantastycznie grany przez Andrzeja Gawrońskiego bohater.
Zaraz, zaraz!
Co? Co?
Niedobrze! Nie widzę twarzy Muriel.
Muriel miała podobno nawet swój fanklub, co mnie mocno zadziwiło. Poszłam kiedyś na jakieś obchody Cartoon Network i się okazało, że spotkałam się tam z klubem fanów, jakieś wywiady, coś, byłam mocno zaskoczona, nie wiedziałam, że tak się może to rozrosnąć.
Muriel, czy ktoś ci mówił, że powinnaś wystąpić w filmie?
<laughs> Ależ skądże? Nie.
Pański kontrakt. Kiedy zapłacicie?
Kiedyś usiłowaliśmy również w Polsce zrobić takie dopasowanie, że dany aktor będzie grał danego aktora. Ewa Kania była Michelle Pfeiffer, ja byłam, e, e, jeżeli była Whoopi Goldberg, no to mój głos. No ale Whoopi Goldberg śpiewa.
Czego ja nie robię, w związku z tym miałam kaskadera, to znaczy śpiewającą aktorkę, która za mnie śpiewała, e, znaczy za mnie. Śpiewała piosenki Whoopi Goldberg, no nie za mnie. Chociaż y, y, to jest gdzieś tam przywiązanie do postaci, że mi się wydaje, że to ja.
Dość tego, dobra?
To on zaczął!
Przez takich jak wy dyndamy na końcu łańcucha pokarmowego.
Nie cierpię dyndania!
A, gdyby nie lwy, mielibyśmy tutaj rajskie życie.
Nie cierpię lwów!
Brudne.
Kudłate!
Cuchnące.
I do tego tchórze!
Tchórze.
Moja cudowna hiena, zresztą Whoopi Goldberg w oryginale. E, uwielbiałam hienę Schenzi.
To jest władza!
Aż się trzęsę. Boję się nawet jego imienia.
Mufasa!
Uuu, jeszcze raz.
Mufasa!
Uuu, uuu,
Mufasa! Mufasa! Mufasa!
aż się trzęsę.
Otaczają mnie kretyni.
Ja na ogół nie bywam pozytywnym bohaterem. E, byłam jeszcze w Siostrzeńcach Kaczora Donalda, oprócz tego, że kiedyś tam byłam siostrzeńcem, to również byłam ka- kaczulą jakąś, jakąś taką pa- paskudną kaczorzycą, niedobrą, złą. Także z moich bohaterów pozytywnych jest bardzo mało. Generalnie jesteśmy negatywnymi bohaterami my. Albo papugami.
Co za klasa! Nie jest królem, a zachowuje się jak władza.
A, hej, przyniosłeś coś do żarcia, Skaza? Masz coś? Masz, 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 masz.
Natomiast hiena Schenzi też było to złe, zło ośmieszone. Tam y, y, Skaza był groźny, natomiast te trzy hieny y, były takimi bohaterami raczej y, o, oblekczającymi wizerunek y, Skazy. Y, pracowały na to, żeby ten wizerunek był taki y, lekko, y, y, mniej straszny jakby. Żeby nie, chociaż no, piosenka z Króla Lwa o budowaniu się potęgi to jest coś nieprawdopodobnego, po prostu niesamowite.
Epoka przepychu się skrada po cichu.
A co będzie z nami?
Słuchajcie uszami, zachęcam do zgody, a będą nagrody, kiedy spełni się to, o czym śnię. Choć się prawo obejdzie nie raz, przyjdzie czas.
Ja jestem osobą w tym wieku, że wiem, do, do jakich paraleli to się odnosiło, prawda, do rodzącego się faszyzmu, ale było to zrobione nieprawdopodobnie.
Mamo?
Jeszcze żyję.
A już myślałem.
No to nie myśl, gruby.
Robiłam parę lat temu film Krudowie. Kino, kinowy, teraz ma być, podobno szykują się do następnej części, o jaskiniowcach. Nie mogli się nazywać jaskiniowcy, bo u nas by się łączyło to z jaskiniowcami, co jest zupełnie czym innym. Więc się nazywali po, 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 po amerykańsku Krudowie, Kruc. I tam była szalona babcia, która była kompletnie zdziwaczałą <laughs> osobą. Zresztą bardzo ładnie podpatrzony świat y, takich y, prymitywnych zachowań ludzkich. Też ją lubiłam bardzo.
Czyja kolej? Rzucimy teściową. Zakłady, start!
Orzełek!
Reszka, ty idziesz.
Dobry dubbing jest taki, że ludzie się zastanawiają, ja znam tego polskiego aktora, jakiś dziwny. <laughs> Znaczy wykonujemy zawód, jeżeli dobrze go wykonujemy, to właściwie wykonujemy zawód, którego nie ma. Powinniśmy się tak wtopić w materiał, który mamy, żebyśmy byli nie... Jeżeli dubbing, jeżeli słyszymy, że coś jest dubbingiem, to znaczy, że wykonaliśmy źle swoją pracę. To jest y, y, bardzo trudna sprawa, bo w gruncie rzeczy buduje frustrację, bo jestem twórcą, ale robię wszystko, żeby... i tworzę, ale robię wszystko, żeby jakby wtopić się w to, co mam. Pracuję i z mężem, i z synem, i z jego synem. Zależności są takie, że wypracowaliśmy latami taki system, że w momencie, kiedy wchodzi, ja zostaję w reżyserce, a oni idą na salę, te zależności się kończą. Ja jestem reżyserem, oni są aktorami do wykonywania zawodu. Owszem, może prędzej się na nich irytuję niż na innych. Prędzej chcę otrzymać efekt. Jacek jest może jednym z niewielu aktorów, który usiłuje przeforsować swoje zdanie, będąc na sali. Jeżeli ma rację, to się z nim zgadzam. Ale na ogół, znaczy, właśnie cała zabawa polega na tym w tej, w tej pracy pojedynczego aktora na sali, że ja mam ogląd z zewnątrz wszystkiego najlepszy i wiem, do czego dążę. Także no niestety, no uważam, że ja mam rację. <laughs>